Cześć, witam w kolejnym materiale. Znowu jesteśmy w mister Cleanerze, robimy zakupy i teraz przygotowałem dla Was coś, o co sami prosiliście. Mianowicie chcieliście powłokę od Ultracoata, no i proszę bardzo, bierzemy powłokę Ultracoata. Co prawda bierzemy sobie Magnite i kilka innych dodatkowych produktów tego producenta. Zobaczymy sobie, jak aplikować taką powłokę, z czym się je, czym się charakteryzuje, czym się wybije. No i cóż, widzimy się w studiu. Szybkie przypomnienie o tym, że macie dostępny kod rabatowy D O T jeden, piętnaście procent upustu na produkty Ultracoata, które będą w dzisiejszym odcinku, ale nie tylko. Na cały asortyment mister Cleanera również jest piętnaście procent wpisując ten kod, więc korzystajcie, jak dają, trzeba brać. Oczywiście przypominam jeszcze o evencie. dwudziestego pierwszego kwietnia będzie tutaj organizowane specjalne wydarzenie, gdzie będą konkursy, nagrody, bardzo fajne, ciekawe osoby będziecie mogli tutaj spotkać, również mnie. Mam nadzieję, że jakkolwiek ciekawy dla Was jestem. Jeżeli jesteście chętni, przyjdźcie, zbicie pionę ze mną, możecie tutaj o wszystkim porozmawiać. Mam nadzieję, że będziecie mieć tą śmiałość, żeby podejść. Przede wszystkim chciałbym, żebyście się pojawili. Jest to impreza zamknięta, dedykowana dla prowadzących działalność właśnie studia detailingowego. Jeżeli nie prowadzicie takiego studia, to dzień później, dwudziestego drugiego, jest impreza otwarta dla wszystkich. Możecie przyprowadzić chłopaka, dziewczynę, możecie przyprowadzić dzieciaka, mamę, babcię, kogo chcecie. Po prostu musi, musicie tu przyjechać, nie może Was zabraknąć. Ja serdecznie na Was czekam i widzimy się na miejscu. A tymczasem jedziemy do studia. Witam Was w studiu. Tym razem zaczniemy sobie pracę przy Chevrolecie Camaro. Mamy całkiem fajnego pacjenta do tego, żeby zabezpieczyć go powłoką od Ultracoat. Ale zanim zaczniemy aplikację, zobaczmy w ogóle, z czego składa się nasz zestaw do dzisiejszej pracy, co zawiera samo opakowanie i przejdziemy do unboxingu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Magnite, powłokę Ultracoata, no to w zestawie zawiera się to, co lubię oczywiście, czyli aplikatorek, instrukcja obsługi, sama oczywiście powłoka, która ma instrukcję, akurat tutaj nie ma instrukcji na samej butelce, instrukcja jest tutaj w języku angielskim i po polsku. Aplikatorek mikrofibrowy, właśnie taki nakładany na palec, to całkiem przyjemnie się tym pracuje. E, oczywiście raczej będzie to jednorazowe, ale myślę, że akurat to nikogo dziwić nie będzie. E, dalej w zestawie mamy, widzę, jakieś wlepki, czyli fajnie będziemy mogli otagować, o nawet dwie, zobaczcie.
Czyli możemy tak naprawdę, przypuszczam, że to jest taka sugestia, że taka butelka starczy nam na dwa samochody, chyba że w zależności ile będziemy aplikować, bo ta powłoka przewiduje się aplikować również w dwóch warstwach. My dzisiaj zrobimy sobie jedną warstwę na ten samochód, na potrzeby tego, żeby w miarę szybko ten film dla Was wykonać. Natomiast powiem Wam co nieco więcej o tej powłoce, oczywiście z tego, co wyczytałem, z tego, co skonsultowałem. Mianowicie jest to powłoka na bazie S I O dwa, czyli stricte nasza prawilna ceramika, ale zawiera dodatkowo pewne polimery, które nadają jej jakieś tam odrębne właściwości niż to, co oferuje cała gama innych producentów. I to jest, myślę, taki wyznacznik, że powłoki ceramiczne mogą się wydawać takie same, że tak naprawdę jeden produkt, jedna rozlewnia robi dla wszystkich, a tak naprawdę nie. Właśnie producenci tutaj, w tym przypadku Ultracoat, ma możliwość decydowania o składzie tych produktów, nawet jeżeli jest to fabryka, która gdzieś znajduje się poza granicami Polski, no to oni mają wpływ i oni komponują właściwości, jakie chcą osiągnąć. Wówczas skład również się zmienia takiej powłoki i to jest całkiem przyjemne. Zobaczymy, co Ultracoat nam zaproponował. Jeżeli chodzi o powłokę, no to mamy, natomiast tutaj do powłoki Ultracoat akurat ma swój własny odtłuszczacz. Zobaczymy sobie, jak działa. Jeżeli chodzi o zapach, jest całkiem przyjemny i tutaj w instrukcji użytkowania tego produktu była informacja, że charakteryzuje się on e, oczywiście wyjałowieniem lakieru, ale również nie zostawia tego lakieru takiego mocno tępego, przez co ma ułatwić to nam pracę z aplikacją powłoki albo w ogóle pracę przy lakierze. No bo wiadomo, że I P A niestety wyjaławia ten lakier, że on jest później tępy. A tutaj ta śliskość, która jest pozostawiona y, tym produktem, właśnie ma nam przyspieszyć pracę. Nie wiem, jak to będzie pod kątem zaburzenia trwałości, ale jeżeli jest to produkt dedykowany zresztą tej samej firmy, no to chyba jakoś to przemyśleli chemicznie, żeby się to nie gryzło jedno z drugim, ale z drugiej strony, żeby nam to troszeczkę ułatwiło pracę. Oczywiście będziemy aplikować również mikrofibrami Gentle, Gentle Buff od Ultracoata, żeby było wszystko zgodnie ze sztuką. Okay. W zestawie mamy dwie sztuki. Mikrofibry są bardzo mięsiste, całkiem przyjemne. Zobaczymy, jak sobie poradzą z dotarciem, bo generalnie bardziej mięsiste, te takie bardziej fluffy mikrofibry lubią czasami zostawiać te takie kłaczki, włoski na, na powierzchni, co nie do końca nam pomaga. Przy tym lakierze raczej nie powinno być z tym problemu, ale e, jestem ciekaw właśnie, jak się to spisze. Co prawda ściereczka ta jest dwustronna, w sensie z jednej strony jest gładka, z drugiej strony jest bardziej puszysta, więc może to troszeczkę ułatwić sprawę. Akurat tego typu mikrofibry bardzo mi przypadają do gustu, właśnie gdzie mamy dwie strony, a nie, że obustronnie jest e, taka mocno włoskowata. Dobra, dalej jeżeli chodzi o naszą pracę na dzisiaj, Superior Glass i tu mo- można by, mogłoby się wydawać, że będziemy aplikować e, Powłokę na lakier, a mamy płyn do szyb, co to ma wspólnego? No właśnie akurat tutaj Ultracoat ma w swojej propozycji płyn do szyb z niewidzialną wycieraczką, więc przetestujemy sobie od razu działanie hydrofobowe zarówno tych produktów, jak i płynu do szyb, który ma w sobie już właśnie to zabezpieczenie, co jest bardzo fajne. Jeżeli taki trend przeszedłby dla wszystkich producentów, że w każdym glass cleanerze byłby troszeczkę dodatek właśnie tej niewidzialnej wycieraczki, naprawdę byłoby to całkiem sympatyczne, przynajmniej nasi klienci na pewno by się ucieszyli. No i dalej Ceramic Q-Detailer, czyli po prostu spray hydrofobowy. Ja to traktuję jako top coat, ale może ten produkt być również zastosowany jako samodzielne zabezpieczenie i również go sobie przetestujemy na drugim samochodzie, zobaczymy, jak to się sprawdzi. A docelowo ten preparat trafi na nasz lakier jako top coat zabezpieczający, jako taką wstępną ochronę, zapewnienie bezpieczeństwa do takiego finalnego utwardzenia się powłoki ceramicznej na naszym lakierze. Ale dobra, więcej poopowiadam szczegółów przy użyciu tych produktów, a teraz bierzemy się do pracy. Dobra, zabieramy się pierwsze co od przygotowania powierzchni. Lakier tutaj został wypolerowany, więc mamy powiedzmy samochód, który jest gotowy do aplikacji, ale oczywiście najważniejszą kwestią jest wyjałowienie tego. Użyjemy sobie właśnie Finest Wipe'a do tego, żeby odtłuścić ten lakier. Moja metoda jest taka, aby intensywnie spryskać mikrofibrę, ale fajnie pachnie. Powiem Wam, to jest naprawdę przyjemne. No, w porównaniu do alkoholu izopropylowego wyróżnia się to e, znacząco, jeżeli chodzi o taką przyjemność pracy. Zobaczymy, jak będzie z odparowywaniem i jak nam ta powierzchnia finalnie będzie wyglądać. Bo czasami zdarza się, że pomimo, że do alkoholu izopropylowego dajemy wodę demineralizowaną, no to czasami zdarza się, że zostaje na tej powierzchni po prostu taki ślad po wodzie. Nie wiem, z czego to wynika tak naprawdę, no ale niestety czasami, czasami tak jest i zobaczymy, czy tutaj również. Przypuszczam, że chodzi o twardą wodę. Czasami raz słyszałem właśnie taką historię, że w tych produktach do odtłuszczania tych takich z górnej półki często stosuje się właśnie zmiękczacze do, do tych środków, które mają spowodować, że zupełnie inaczej dają się one rozprowadzać. Również nie rysują powierzchni nawet piano black, co jest bardzo przyjemne. Widzę, że nie odparowuje ona tak bardzo szybko, co w sumie jest do przewidzenia. Sama powierzchnia nie jest jakoś nad wyraz śliska, więc myślę, że wyjałowienie jest bardzo dobre. A zobaczymy później przy aplikacji powłoki, jak nam się to spisze. Dobra, ja się biorę do roboty, odtłuszczam cały samochód i widzimy się przy aplikacji.
Samochód mamy w całości już przygotowany, odtłuszczony. Czas zaaplikować powłokę ceramiczną. Jak to w każdej powłoce warto jest wstrząsnąć buteleczką przed użyciem, żeby się te cząsteczki wszystkie fajne, fajnie wymieszały. No i zaczynamy. Pierwsza aplikacja zawsze, pamiętajcie, żeby zrobić ją troszeczkę bardziej obficie. Chodzi mi o aplikację oczywiście na nasz padzik. Ja sobie go założę tak w ten sposób na dwa palce, albo nawet na trzy, jest dosyć duży. Generalnie ta powłoka pozwala się kłaść dużymi elementami. Pomimo że gdzieś tam zawsze są wskazówki pięćdziesiąt centymetrów na pięćdziesiąt panel, no to tutaj możemy sobie pozwolić śmiało, żeby na przykład taką maskę śmiało na pół zrobić. Także ładujemy sobie troszeczkę więcej na pierwszy strzał, a tak naprawdę zobaczymy za chwilę, jak nam to wyjdzie. Ja aplikuję powłokę, nie wiem czy pamiętacie, chociażby z Clean Till Admire, zawsze właśnie w ten sposób, że najpierw sobie nakładam główną warstwę na, tak właśnie w te, przez taki krzyż, następnie zaczynam sobie docierać na boki, wówczas no, metodą krzyżową po prostu. Wówczas mamy po prostu wszędzie równomiernie tą powłokę, dlatego że na środku mamy tą linię, taki pasek właśnie, gdzie jest najwięcej towaru, następnie rozsmarowujemy go sobie na boki i, i wszędzie będzie to w miarę równomiernie pokryte. Jak już mamy na boki, no to lecimy sobie przód, tył, czy tam góra, dół, jak tam sobie to możecie określić obojętnie. Bardzo się przyjemnie aplikuje tą powłokę, jest w miarę tłusta, w ogóle nie czuć jakiegoś zatrzymywania się, ten padzik z mikrofibry też jest przyjemny. Mocno widać przyciemnienie lakieru. Ok, i teraz tak naprawdę oczekujemy od trzydziestu do dziewięćdziesięciu sekund. Eee, tak naprawdę aż ujrzymy ten flashpoint, czyli tą tak zwaną tęczę, która się tworzy na lakierze, czyli po prostu rozszczepienie się powłoki. Jeżeli zauważymy ten flashpoint, to jest dobry moment do tego, żeby to dotrzeć. E, więc obserwujemy sobie lakier, patrzymy, jak to wygląda. Na razie jest dosyć e, na bogato tafla, mam na myśli na bogato w sensie, że ten flashpoint jeszcze nie występuje, bo jest za dużo tego towaru. Czekamy, aż nadmiar odparuje i dopiero sobie będziemy przechodzić do docierania. Ja tu mam mikrofibry oczywiście przygotowane. E, wózki Poka, jedynka, dwójka, także ta pierwsza mikrofibra będzie do wstępnego dotarcia, druga do finalnego, żeby nam się to nie pomieszało. Tak samo mikrofibrę sobie podzielimy na cztery strefy. Wtedy na sto procent będziemy pilnowali sobie kontroli jakości. Dobra, jeżeli chodzi o powłokę, no to ja widzę, że robi się właśnie nam to taka tęcza, benzynka, czy jakby to tam określić. Więc myślę, że możemy przejść do dotarcia i zobaczycie, jak nam to wyjdzie. Minęło około sześćdziesiąt sekund. No i sprawdźmy.
Słuchajcie, pomimo, że ta powłoka wydawała się być tłusta przy aplikacji, to tutaj mam przy dotarciu jest zupełnie inne wrażenie. Jakby ta powłoka była wodnista, w sensie, no znika jak po prostu taka mgiełka wody. W ogóle tutaj zero problemów z dotarciem. Choć e, tu, gdzie zrobiłem właśnie takie e, wyjechanie, no to widzę mocne przyciemnienie. Nie zostaje mi tam żadna smuga, ale jest lakier mocno przyciemniony. Oczywiście intensywność przyciemnienia spada w miarę jak docieram, w sensie wiadomo, jak jest zalane, no to jest mocno ciemne. Po dotarciu ta, ta intensywność przyciemnienia spada, ale jest dalej bardzo wyraźne przyciemnienie tego lakieru w miejscach, w których ta powłoka jest nałożona. Także tego możemy się po tej powłoce spodziewać, że będzie mocno właśnie nam ciemniła nasz lakier, co jest bardzo przyjemne. Na pewno na plus zasługuje śliskość. To znowu powłoki właśnie nowoczesne, nowe, czyli nie te starego typu, nadają śliskość już za pierwszym razem i tak naprawdę ta powłoka, można powiedzieć, za dwanaście godzin jest gotowa do wyjazdu. Nie musimy tu nic więcej robić. To jest naprawdę bardzo przyjemna praca. Dobra, tak czy inaczej. Pierwszą, pierwsze dotarcie mam, następnie biorę sobie drugą mikrofibrę, zawsze nową. Pamiętajcie, do powłok nie ma oszczędzania, nie wyprana, nie jakaś tam pożyczona, zawsze nowa mikrofibra. I muszę przyznać, że te akurat świetną robotę robią. W ogóle żadnych kłaczków nie zostawiają, więc bardzo mi się podoba. Myślę, że tym sprzętem mogłem sobie naprawdę długo pracować. Nie wiem, czy uda nam się pokazać. Spróbujemy Wam pokazać te cienie, które powstały w wyniku właśnie zaaplikowania tej powłoki. Także zobaczymy, czy nam się uda to wykadrować. Dotarłem drugą e, stronę, drugą stronę maski. No i te wszystkie chmurki, które mieliście okazję zobaczyć, idealnie się wyrównały. Czyli znowu nie ma tego efektu warstwowania się powłoki, w sensie warstwowania, że mamy jakieś różne cienie, różne dziwne efekty, których jest później ciężko wyprowadzić, tylko idealnie powłoka się ze sobą łączy, no i powierzchnia staje się równomierna i bardzo, bardzo przyjemna. Tak naprawdę staram się dopatrzeć tych miejsc właśnie, gdzie się wyjechało. Ogólnie najlepiej jest zrobić cały panel od krawędzi do krawędzi, wtedy powiedzmy, że unikamy takich miejsc yy, ze stykiem. Aczkolwiek ta maska jest trochę za duża, przyznam szczerze, nawet po prostu byłoby to niekomfortowe, żeby ją na raz robić. Ale tak to naprawdę świetnie się pracuje.
Słuchajcie, mamy już samochód zrobiony, troszeczkę pracy mimo wszystko było. Jest to e, niby mały, ale trochę duży samochód. Tak czy inaczej, e, wrażenia by, były bardzo pozytywne zgodnie z tym, co na samym początku Wam przedstawiłem. Jedynie co, taka sugestia, jeden element zostawiłem na troszeczkę dłużej, musiałem szybko wyjść do klienta. E, trwało to zamiast trzydziestu sekund trzy minuty i to już, przyznam szczerze, było za dużo. E, bardziej pod kątem problematyczności dotarcia. Oczywiście wszystko się udało zrobić jak najbardziej, ale po co sobie dokładać pracy, więc traktujcie to jako po prostu taki tip, że ta powłoka woli szybsze dotarcie niż dłuższe. Mimo wszystko wiem, że można śmiało tą powłokę nawet i po dwunastu godzinach jeszcze gdzieś tam, jeżeli jakiś cień nam zostanie, można ją usunąć i dlatego ja właśnie mam w zwyczaju używać top coatu. Tutaj akurat Ceramic Detailer z Ultracoata będzie właśnie nam służyć jako top. Za dwanaście godzin niech nam samochód, a tak naprawdę za dwadzieścia cztery, bo jutro rano sobie zaczniemy ponownie. Nałożymy sobie taką warstwę właśnie tej powłoki hydrofobowej na lakier i wówczas wykonamy inspekcję. Przy, przy aplikacji tego produktu będziemy sobie obserwować jeszcze raz każdy element lakieru, czy wszystko jest prawidłowo zaaplikowane i dotarte, a przy okazji nałożymy sobie jeszcze taki booster, który co ma spowodować? Ma zabezpieczyć tą powłokę właśnie przy warunkach atmosferycznych, żebyśmy się nie obawiali, że klient zaraz gdzieś tam wjedzie w jakieś błoto i, i coś tam może się zgryźć. Taki top coat nam wtedy troszeczkę zabezpieczy nasze życie, ale właśnie o tym top coacie chciałbym coś więcej e, poopowiadać, także zapraszam jeszcze na dodatkowe trzy minuty, żeby pokazać Wam, jak te produkty działają. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Q D K, bardzo podoba mi się opis, który już na wstępie czytam, czyli szybko odparowujący kudek bezproblemowy w aplikacji, tak zwany mist and wipe. Ja właśnie lubię tego typu stwierdzenia, mist and wipe, czyli coś, co nie sprawi nam kłopotu, nałożymy, dotrzemy, dziękuję, do widzenia, mamy z głowy. Ponadto Q D K z Ultracoata można zaaplikować zarówno na suchy, jak i mokry lakier. Oczywiście trwałość na suchym lakierze będzie znacznie dłuższa i uwaga, można to również aplikować aplikatorem po prostu na panel. Wtedy jeszcze wyciągniemy maksymalnie ilość trwałości, po prostu jak top coat do powłoki ceramicznej. Natomiast my pokusimy się o zastosowanie tego w klasyczny sposób, jak typowego Q D K. Pierwsza impregnacja zawsze jest troszeczkę trwalsza. No i lecimy cały samochód. Bardzo przyjemnie pachnie. Powiem Wam, ogólnie te kosmetyki wybijają się na pierwszy rzut oka właśnie jako takie dosyć ekskluzywne, jeżeli chodzi o, o takie odczucia, więc jest to raczej towar z górnej półki. Ja się bardzo cieszę, bo oczywiście jest to polski towar, więc myślę, że naprawdę również za granicą Cieszyłby się bardzo dużą popularnością. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Q D K, no ja tutaj nic nie widzę na tym lakierze. Oczywiście jest to biały samochód, więc powiedzmy najmniej problemowy dla tego typu produktów, ale no łatwość pracy petarda. Nic tutaj nie ma problemu. Tutaj mamy jakiś jeszcze zaciek z mycia. Fajnie nam to zebrało. Nałożymy na auto i zobaczymy sobie hydro. Co fajne, tego Q D K możemy sobie aplikować zarówno na plastiki, na szyby, na chromy. No tak naprawdę w całym samochodzie, nawet gdzieś tam słyszałem, że we wnętrzu go stosują, a w różnych gdzieś tam przypadkach. No, ogólnie fajnie się dzieje, że te produkty właśnie szybkie do aplikacji e, przy okazji są wykorzystywane jako takie uniwersalne produkty. Również po części troszeczkę czyszczące. W sensie wiadomo, jest to po prostu preparat, który jest wilgotny, a wilgoć zbiera po prostu zabrudzenia, więc nie wiem, czy tam akurat są jakieś takie środki wspomagające usuwanie brudu, ale jako zabezpieczenie sami możecie zresztą zobaczyć. No i na takim plasticzku, co prawda, nie wiem ile to posiedzi. Lepiej by było nałożyć powłokę bezpośrednio, wtedy na pewno by to było trwalsze, ale wiecie, no przy myciu zaaplikować sobie Q D K. No ja lubię takie produkty, które nie dość, że są proste w aplikacji, w obsłudze, to przy okazji dają taki fajny efekt. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Q D K, jest naprawdę genialne. Zobaczcie, piękne kropelki się tworzą. Natomiast jeżeli chodzi o płyn do szyb, no to one co prawda czymś widać są pokryte, ale jest wyraźna różnica w tym, jak ta tafla szybko spływa po samym płynie do szyb. Pamiętajcie, to nie jest powłoka, nie jest to niewidzialna wycieraczka, jest to płyn do szyb, więc fajnie, że możemy mieć właśnie taki dodatek hydrofobowy w płynie czyszczącym. Myślę, że naprawdę całkiem fajnie się to sprawdza. Dobra, widzimy się na podsumowaniu, a wy się jeszcze przyglądacie fajnym kropelkom. Słuchajcie, czas podsumować materiał. Ultracoat, fajna przygoda, fajnie się aplikowało. Myślę, że klient też będzie bardzo zadowolony. Śliskość jest już na pierwszej podstawie bardzo wysoka, więc e, będzie ok, będzie naprawdę ok. Jeżeli chodzi o trwałość tego produktu, przy jednej warstwie tutaj e, zasłyszałem trzy lata trwałości, przy dwóch warstwach cztery lata.
Myślę, że jest to uzależnione głównie od pielęgnacji właściciela samochodu, ale mimo wszystko jest to powłoka raczej długodystansowa, więc myślę, że fajny, fajny produkt do tego, żebyście go mogli sobie spróbować sami. Jest dosyć prosty, nie powinien Wam specjalnie problemów gdzieś tam przysporzyć, o ile oczywiście zastosujecie się do tych wszystkich rad, które gdzieś tam e, wspomniałem. Jeżeli chodzi o Ultracoata, całą ofertę znajdziecie w najlepszym sklepie mister Cleanem, do, do którego Was odsyłam, z którego zresztą każdy produkt bierzemy właśnie na testy. No i cóż, widzimy się w kolejnym materiale, mam nadzieję, że również ciekawym. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie i do zobaczenia. Cześć!